W poprzednim odcinku nauczyliśmy się m.in. autoformatowania i pokazałem Państwu, w jaki sposób za pomocą kreatora wykresów można przedstawić wyniki, jakie osiąga teść, uprawiając fasolkę na działce. Skorzystaliśmy z wykresu słupkowego, elegancko go opisując. Następnie chcieliśmy i stworzyliśmy arkusz kalkulacyjny, który pozwolił oszacować dodatkowe koszty. Sprytnie zaznaczając odpowiednie obszary arkusza, mogliśmy równocześnie poprawiać kilka rzeczy, na przykład dopasowując kolumny, zmieniać formaty itd. Często zdarzy się, że będziemy chcieli zamrozić adres komórki, zwłaszcza wtedy, kiedy chodzi na przykład o cenę paliwa, wartość kursu dolara itd. W tym celu pamiętajmy o adresach poprzedzanych symbolem znaku dolara. Możemy również bardzo sprytnie zmieniać liczbę miejsc po przecinku. Wystarczy zaznaczyć odpowiednie obszary, przypominam, Ctrl z myszką to obszary nieciągłe, i korzystając z odpowiednich ikon zawsze dopasujemy sobie taką ilość miejsc po przecinku dziesiętnym, jaka jest nam w danej chwili potrzebna. Nauczyliśmy się zamrażać adresy komórek, dlatego śmiało możemy kopiować formuły bez obawy, że na przykład cena paliwa będzie się nam zmieniała. Chyba że oczywiście ktoś ją zmieni. Wiemy też, w jaki sposób, wybierając odpowiedni format, spowodować jakby sygnalizację pewnych błędów. Chociażby to, że stan zbiornika paliwa jest poniżej rezerwy. Właśnie te, przypominam, czerwone liczby. Filtry bardzo ułatwią nam wybieranie pewnych, tylko interesujących danych z całego arkusza kalkulacyjnego. Na przykład, kiedy pojechaliśmy w określone miejsce. Wybieram dane, zakładam filtr i autofiltr i proszę zobaczyć, teraz mam do dyspozycji już ikony, które pozwolą mi z listy wybrać tylko interesujące miejsca, na przykład działkę. Większość z nas ma w domu wspaniałą bibliotekę, bardzo dużo różnych książek i oczywiście wielu przyjaciół. Czas mija, pamięć nas zaczyna zawodzić i w pewnym momencie okazuje się, że prawie nie mamy książek i prawie nie mamy przyjaciół. Jak temu zapobiec? Spróbujmy informacje o naszej bibliotece domowej wprowadzić do komputera i przeprowadzić pewną analizę. Kto pożycza książki, kto oddaje i kiedy. Jednym słowem, zaprzęgnijmy domowy komputer do obsługi naszej biblioteki. Myślę, że pomoże to nam odzyskać i książki, i przyjaciół. Zobaczmy, jak to możemy zrobić.
Przypomnijmy sobie, w jaki sposób zawołać do naszego komputera arkusz kalkulacyjny. Klikamy na ikonę Excel. Ta klepsydra mówi nam, że musimy chwilkę zaczekać. Mamy już stronę tytułową Excela, która przypomina nam, że trzeba tę kopię zalegalizować. Co teraz dalej? W pierwszej kolumnie wprowadźmy sobie nazwisko autora. Następnie, przesuwając się do drugiej kolumny, na przykład tym klawiszem przesuwającym kursor, będziemy wprowadzali tytuł powieści, czy też tytuł książki, następnie kto wypożyczył, kiedy wypożyczył, czyli datę wypożyczenia. Przejście do następnej komórki w Excelu możemy zrobić za pomocą tego klawisza lub tak go zaprogramować, że po każdym enterze on sam zmieni położenie kolumny. W kolumnie E będziemy informowani o tym, ile dni ma ktoś naszą książkę. Wpisujemy zatem Henryk Sienkiewicz, autor, następnie powieść, którą napisał, no niedokładnie taką, ale na razie pozostawmy ten błąd. Następnie kto wypożyczył, Adam Kowalski. Kiedy wypożyczył oczywiście musimy wprowadzić, żeby był porządek w naszej bibliotece. I teraz jest kwestia, ile dni ta książka jest już u kogoś. Piszemy formułę. Równa się. Korzystamy z funkcji Excela dziś z otwartymi dwoma nawiasami, lewym i prawym. Robimy to z pomocą klawisza Shift i tych oto dwóch klawiszy, lewy nawias, prawy nawias. Ta formuła pozwoli nam bardzo ładnie wyliczyć, określić, ile dni minęło od daty wypożyczenia do dziś. Właśnie w takim zapisie. Akceptujemy go. Proszę zobaczyć, 32 dni ktoś już trzyma naszą książkę. Wprowadźmy teraz pozostałe dane. Wiemy już, jak to trzeba zrobić, dlatego nie będziemy tego robić wspólnie. I cóż widać dalej? Nasz arkusz kalkulacyjny wymaga pewnych zabiegów kosmetycznych. Też właściwie wszystko jest wiadomo. Musimy odpowiednio dopasować szerokości kolumn, tak żeby wszystko można było bardzo łatwo przeczytać. Zaznaczymy odpowiedni obszar arkusza, tak właśnie jak to zrobiłem za pomocą myszki. W odpowiednim miejscu klikając doprowadziłem do tego, że kolumny przybrały optymalne szerokości. Każdy z zapisów jest bardzo czytelny i mieści się w kolumnie. Teraz muszę pokopiować odpowiednie formuły do następnych komórek. Robię to w znany sobie sposób, przeciągając myszką ułożoną na kwadraciku w prawym dolnym rogu zaznaczonej komórki. Proszę zobaczyć, mam wszystkie dni powyliczane. Kto jak długo trzyma moje książki. Ponieważ nikt nie pożyczył Latarnika i Solaris, dlatego w rubryce wyliczającej dni wypożyczenia mamy po prostu zera.
Pamiętacie Państwo, jak wprowadzaliśmy liczbę porządkową. Ta informacja może nam się teraz przydać. Zróbmy porządek z naszym zapisem. Każda książka ma swój numer kolejny. Teraz wprowadzimy kolumnę liczba porządkowa. Wstawmy kolumnę przed kolumnę A. Zaznaczyłem A. Z rozkazu wstaw wybieram kolumny. Proszę zobaczyć, pojawiła się nowa pusta kolumna A. W komórce A1 wprowadzam nazwę tej kolumny i akceptuję ją za pomocą klawisza Enter. Następnie w komórce A2 wpisuję 1, a w komórce A3 2. W ten sposób ustaliłem krok zmian. Teraz tę zmianę, ten krok mogę przekopiować do następnych komórek, po prostu przeciągając myszką. Jeszcze tylko muszę poprawić szerokość tej kolumny i wszystko będzie w porządku. Mamy gotowy arkusz kalkulacyjny i komputer panuje całkowicie nad naszą biblioteką. Rzecz w tym, że nie wiemy jeszcze, kto pożyczył nasze książki i kiedy zamierza nam je oddać. Tutaj pomoże nam funkcja autofiltru. Skorzystajmy teraz z niej. Oprócz tego, że dowiemy się, kto pożyczył książki, to możemy również przeprowadzić analizę, jakich książek w ogóle nie mamy, albo jakich autorów możemy się spodziewać. I co mamy jeszcze do wypożyczenia. Zobaczmy. Pokazywałem Państwu już, jak można zorganizować sobie filtry, dlatego przypomnijmy. Dane, filtr i klikam autofiltr. Te maleńkie przyciski z taką strzałeczką zwróconą ku dołowi właśnie posłużą do rozwinięcia listy możliwości filtru. Tym razem spróbujmy przyjrzeć się rozkazowi specjalne. W tym momencie otworzyłem okno autofiltr użytkownika i mogę zapisać pewien dodatkowy warunek filtrujący. Na przykład równa się większy, mniejszy, większy równy, mniejszy równy albo po prostu różny. Skorzystajmy z tego w taki sposób, że załóżmy warunek, kto trzyma nasze książki dłużej niż 30 dni. Zobaczmy. Proszę Państwa, jeszcze raz przypominam, dane komputerowe mają do siebie to, że chyba najczęściej giną. Dlatego przypomnijmy sobie jeszcze raz, w jaki sposób zapamiętać naszą pracę. Otworzyliśmy okno Zachowaj jako, wpisujemy nazwę pliku, akceptujemy ją klawiszem OK i w tym momencie jesteśmy spokojni o dane. Zupełnie odprężeni klikamy na ikonę Drukuj i czekamy na wyniki.
Proszę mi wybaczyć, że usiadłem, ale sprawa jest poważna. Mam tu przed sobą listę przyjaciół, kolesiów, którzy nie oddali nam książek. Oczywiście, mając do dyspozycji komputer i taką specjalną listę, możemy teraz na przykład te dane przenieść do Worda, do edytora i stamtąd, korzystając z wydruku seryjnego, rozesłać wszystkim zaproszenia do ponownej przyjaźni. Myślę, że w ten sposób odzyskamy i książki, i przyjaciół. Dzięki filtrowi możemy się na przykład dowiedzieć, klikając na ten przycisk, jakie książki w naszej bibliotece są autorstwa Sienkiewicza. Zobaczmy, mamy zapisane dwie pozycje. Przy okazji lista kolesiów, którzy je trzymają. Mamy odpowiedni nastrój, chcemy sobie coś poczytać. Musimy zadać komputerowi pytanie, co możemy poczytać. Odwołajmy filtry, które poprzednio nałożyliśmy. Zatem w kolumnie B ustawimy na wszystkie, w kolumnie F też na wszystkie. Pamiętamy, że mieliśmy nałożony filtr 30 dni. No i teraz sprawa najważniejsza. Tutaj wybieramy z filtru rozkaz puste. Możemy sobie poczytać Lema i Sienkiewicza. Mamy już nasze książeczki. Odzyskaliśmy wszystkie i mamy wokół siebie przyjaciół. Możemy wspólnie zacząć dalej uczyć się Excela i Worda. Jak to zrobić? Oczywiście nie jestem już Państwu potrzebny. Możecie Państwo sami korzystać z pomocy, która jest w tych programach. Jest specjalna ikonka, która pomoże nam dalej zdobywać wiedzę. Kliknijmy ją i zobaczmy, czy to jest prawda. Przyjrzyjmy się tej ikonce ze znakiem zapytania. Jest to ikona pomocy. Kiedy ją kliknę, pojawia się taki znak zapytania i strzałeczka. I teraz mogę wskazać miejsce, które mnie interesuje, gdzie życzę sobie otrzymać pomoc. Kliknąłem na ikonę tekstu, pisowni i w tym momencie rozwinęło mi się okno, w którym mam całą masę tekstu pomocniczego. Mogę się wszystkiego pięknie nauczyć. Jest to tak zwany hipertekst, czyli tekst pisany z wyróżnieniami na zielono. Jeśli w tym miejscu kliknę, to otrzymuję nową pomoc, jakby rozwijam sobie pewne rozdziały.
Zamykamy Windowsy i wyłączyliśmy komputer. Proszę zobaczyć, jest cicho i przyjemnie. Poznaliśmy edytor tekstu i nauczyliśmy się pracować na arkuszu kalkulacyjnym. Wydaje się, że jest jednak jeszcze trochę zimno. Rzeczywiście, jedno okno jeszcze musimy zamknąć. Zamknijmy je. No właśnie, proszę Państwa, chyba już wszystkie okna są pozamykane. Troszeczkę tu chłodno, dlatego nałożę szaliczek, żeby po prostu jakiś wirus nie zrobił mi krzywdy. Przy okazji wirusów, parę słów na temat wirusów komputerowych. Komputery też niestety chorują na wirusy. Są oczywiście mniej lub bardziej groźne. Co to jest wirus? Wirus to jest program, który ktoś złośliwie napisał po to, żeby zniszczyć naszą pracę lub nasze dane, a nierzadko, żeby po prostu zniszczyć nasz komputer. Wirusy potrafią również niszczyć komputery. Mogą na przykład zniszczyć twardy dysk, mogą zniszczyć nam monitor lub inne urządzenia w naszym komputerze. Z wirusami jest niestety tak, i to musimy wyraźnie powiedzieć, że jeśli dostaną się one w jakieś bardzo odpowiedzialne oprogramowanie, na przykład do szpitala, gdzie jest sala reanimacyjna, gdzie komputery czuwają nad stanem zdrowia pacjentów, wirus po prostu może zabić człowieka. Dlatego chciałbym Państwu wyraźnie powiedzieć, że to nie są takie sobie igraszki. Są to programy, które niszczą naszą pracę, a często nawet niszczą ludzkie życie. Mogą spowodować niespodziewany start rakiet, głowic, wszystkich rzeczy, które mogą zrobić nam krzywdę. Starajmy się wspólnym wysiłkiem zapobiegać temu najlepiej jak umiemy. Kupujmy oprogramowanie licencjonowane. Mówmy o tym wszędzie, gdzie tylko możemy. I pamiętajmy, wirus może zabijać.